Czy grozi nam trzecia wojna światowa, a może na naszych oczach wypełnia się apokalipsa świętego Jana? No właśnie. Komentujcie, piszcie i postarajcie się w sposób równoznaczny określić, czy to teorie spiskowe kolejne, czy też może faktycznie nadciąga wielki kataklizm. Jak sami wiecie, nie tylko Nostradamus, nie tylko Baba Wanga czy sam Jackowski przewiduje trzecią wojnę światową, ale na forum międzynarodowym już sam Mateusz Morawiecki powiedział, że rozpocznie się trzecia wojna światowa. Tak, to jego słowa, nie moje słowa. Natomiast muszę wam powiedzieć, kochani, że coś w tym wszystkim się klei, coś w tym wszystkim pasuje. Jednak być może to kolejne teorie spiskowe, ale przeglądając Apokalipsę świętego Jana, można dostrzec, że znaki na niebie oraz ziemi powoli się wypełniają. No i właśnie, do tego właśnie zmierzam. Czy to teoria spiskowa, czy też nie, ocencie sami wpisując w komentarzu. Pamiętajcie, aby zachować kulturę wysoką osobistą, nie wyzywać się pomiędzy komentarzami, bo to nie jest po to nagrywane i po to to oglądacie, co byście się wyzywali, tylko po to, abyście mogli wymienić się swoimi spostrzeżeniami. Wybuchy wulkanów mają miejsce na całym świecie. W tej chwili wybuchł wulkan Etna, który daje niesamowite siwe znaki. Jeszcze nigdy w życiu nie wybuchł z tak ogromną siłą, jak teraz wybuchł. Martwe ryby wypływające z wód, znajdujące gdzieś na świecie, czerwone deszcze, tak zwane krwawe deszcze, czy też znamie bestii, które każdy musi mieć na sobie według Apokalipsy świętego Jana. I co może być tym znamiem bestii, że jeżeli go mieć nie będziesz, nic nie kupisz, nic nie sprzedasz, nigdzie nie wyjdziesz, nigdzie podróżować nie będziesz. Ja nie wiem, może wy wiecie, piszcie w komentarzu. Ale idąc dalej w teorie spiskowe, muszę wam powiedzieć, że jedna z teorii mnie e, dość zaskoczyła. Chodzi mi o repilianów. Nie wiem, czy wiecie, kto są repilianie. Repilianie to, może źle to wymawiam, jeżeli źle wypowiedziałem, to mnie poprawcie, ale repilianie to są ludzie, którzy mają zdolności, nie, przepraszam, wróć, to nie ludzie. Repilianie to y, przybysze z kosmosu, z innego świata, którzy przybyli na, Polski, na polską ziemię, nie tylko polską, ale światową ziemię, przybyli po to, aby nami wszystkimi rządzić, aby nam dyktować warunki i to właśnie oni stoją za całą technologią, za tym wszystkim, co ma miejsce teraz, rozwojem cywilizacyjnym. To oni właśnie już dawno, dawno temu wybudowali właśnie same piramidy. To właśnie ci ludzie mają, ci ludzie, te jaszczuro ludzie, tak sobie pozwolę powiedzieć, bo są nazywani jaszczurami, to właśnie te jaszczuro ludzie potrafią i mają zdolność, uwaga, Przeistaczania i przebierania się w każdą postać mieszkającą na ziemi. Oni mogą być tobą, mogą być mną, mogą być twoim sąsiadem, mogą być premierem, mogą być prezydentem, mogą być papieżem, mogą być nawet kimś zmarłym. Tak, i to właśnie ci reptilianie decydują o tym, co ma się dziać. Kto może być takim reptilianem i do kogo zaliczane są właśnie ludzie reptilianie? Muszę wam powiedzieć, że do takich ludzi według teorii spiskowych zaliczany jest nikt inny jak właśnie Bill Gates. Bill Gates, czy kontakt z takimi ludźmi mają tacy ludzie jak Justin Bieber, wyczytałem, mają tacy ludzie jak Madonna. No, jest tego naprawdę wiele. Jak jest waszym zdaniem, czy faktycznie trzecia wojna światowa nam zagraża? A jeżeli tak, to jak mamy się do niej przygotować? A co jeżeli faktycznie rozpocznie się atak reptilianów na Ziemię? Jak przed nimi się chronić? Piszcie w komentarzach, zapraszam do dyskusji, subskrybujcie kanał, niech się wam darzy. Będzie tego więcej. Trzymajcie się, hej!